To już siedemnasta edycja Forum Nowej Gospodarki. Wydarzenie od dwa tysiące jedenastego roku, które zapisało się w naszej historii naszej firmy, ale myślę również i naszego województwa, zawsze skoncentrowane na sprawach związanych z energią, z energooszczędnością, w tym przypadku na transformacji energetycznej. Dzisiejsza sytuacja pokazuje, jak ważne dla firm, dla kraju, dla obywateli są sprawy związane z energią, z oszczędnością i z bezpieczeństwem energetycznym. I o tych zmianach, które nas czekają, dzisiaj, o tych zmianach dzisiaj rozmawiamy.
Bardzo dobre miejsce, przede wszystkim dlatego, że Śląsk, ale równie ważne dlatego, że to jest inicjatywa absolutnie prywatna, oddzielona od samorządów, które zawsze mają swoje preferencje, nie zawsze zgodne z oczekiwaniami ludzi, a zwłaszcza dobrze, że daleko od władzy centralnej, która w tej chwili do takich debat jest zagrożeniem, a nie ułatwieniem. Mówię to z całą świadomością, bo trochę się tym zajmuję. Bardzo jestem y, ciekaw, jaki będzie ciąg dalszy, dlatego że to najwyraźniej była, chociaż to już jest siedemnasta edycja forum, ale to była najwyraźniej taka dyskusja inicjująca.
Region śląski jest w tej bardzo dobrej sytuacji, bo tych możliwości tu jest naprawdę dużo. Potencjał Śląska jest ogromny i też mamy dużo innych sektorów, aniżeli tylko górnictwo i, i węgiel na Śląsku, więc tutaj mądrze planując transformację, idąc odważnie w kierunku neutralności klimatycznej też dla samego regionu, naprawdę jest ogromny potencjał do rozwoju Śląska, który będzie nowoczesny, który będzie miał nowe technologie i który jednocześnie będzie dbał o klimat.
Spotkania tego typu są niezwykle istotne, bo chyba za mało rozmawiamy o sprawach transformacji energetycznej i pojawia się bardzo dużo czasami fałszywych informacji, a podczas takich spotkań spotykają się naprawdę ludzie, którzy, no nie wszyscy się jeszcze na wszystkim znają, ale każdy ma ten swój wycinek, można pogłębić swoją wiedzę, podyskutować i właśnie takie czasami szczegóły techniczne wynikające no, z, z różnych kontekstów można wyjaśnić i, i przedstawić no, gdzieś w mediach wiedzę taką prawdziwą, rzetelną.
Bardzo dobrze, że takie wydarzenie jak Forum Nowej Gospodarki jest podtrzymywane i cyklicznie organizowane. No, tegoroczny temat, czyli transformacja energetyczna Śląska, to jest temat kluczowy właściwie od lat, gdzieś tam w debacie publicznej bardzo mocno dyskutowany, więc cieszymy się, że, że on cały czas w tej debacie jest wysoko na agendzie i cieszymy się, że do tej dyskusji włączani są młodzi ludzie obecni tutaj i mamy nadzieję, że też wpłynie to na ich mentalność i na uświadamianie ty-, tego starszego pokolenia, które niekoniecznie wie, dlaczego ta transformacja jest potrzebna i w jakie rewiry, w jakie kierunki tutaj powinna zmierzać.
Myślę, że tego typu spotkania stanowią ważne źródło informacji dla sektora naukowego, dla sektora samorządowego, dla polityków lokalnych, którzy podejmują decyzje dotyczące rozwoju swoich gmin, którzy podejmują decyzje w zakresie pozyskiwania inwestorów i dla inwestorów, którzy podejmują decyzje o lokalizacji swoich działalności.